And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna.
Gdzie włazisz, kiciu? Dobra, dzisiaj coś innego. Gdzie gdzieś włazisz, moja kochana niedobrótka? Mamusia. Jak ja to mówię? No coś innego niż Sims, ale taki jeden unboxing na jakiś czas może być. No cóż. Gildia. Ja ogólnie z gildii częściej zamawiam e, Waneko niż inne tytuły, bo no na Waneko jest drogo. No. Kto by nie sądził. Inaczej. Paczuszka wydaje się dość duża, chociaż dużo tytułów w niej nie ma. Zobaczymy. Nie samymi Simsami człowiek żyje. Ojojoj. Jeśli nagranie dźwięku będzie troszeczkę kijowe. O, jakieś kartony. Łysce zaszaleli. O, widać. O. Już chyba widać kilka tytułów. Bez... Ua! Zawsze spoczko. I to jest kilka tytułów, które miałam nie zbierać, ale już wyszło całkiem sporo. Niektórych, przynajmniej jeden tytuł. Co tam było? Jeden do uzupełnienia i dwa nowe. Całkiem sporo tego było. Ogólnie chyba to są tylko trzy tytuły. Dobra, to na boczek. Pokładam to w miarę i za chwilę zobaczymy. Opa! No to co my tu mamy? Magi. Niepoukładane, chociaż jak na nich i tak w miarę. O. Każdy chyba tytuł znacie, jest jedyneczku. Około dziesiąteczki, bardzo ładnie. E, jedyneczka. Opa. Mm. Sprawdzam, czym się nagrywam. Siódemka, ósemka, dziewiątka, dziesiątka. O.
To już posegregowane. Dobra, zacznijmy od większej ilości. Oj. Coś no już... O, dobra. Już wszystko git. Magi chyba każdy zna. Nie wiem, czy każdy lubi. Coś pod spodem? O, myślałam, że coś lepszego. Uuu. Uuu. Ładny stół ma. Uuu. Ej, otwiera się, otwiera. Znaczy, mia- magi nie miałam zbierać. Miałam nie zbierać. Ale no nadal. To był chyba pierwszy tom wychodził, kiedy ja zaczęłam zbierać. U. Magnesiki. Więc yy, taka przygoda. I się trochę zabrało i tak wszystkich tomów jeszcze nie, nie kupiłam. Będzie ładna lekturka. Chyba to jeszcze nie pamiętam, od którego tomu są um, wydarzenia z pana anime, bo tam chyba dwa sezony po dwadzieścia cztery odcinki wyszło. Chociaż mogę się mylić. Bardzo ładne okłady. Oj, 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 ładne, ładne, ładne. Ładne. Ho, ho, ho. Jak Mikołaj. O, ta ładna, chociaż bardzo mnie irytuje ta postać. To znaczy irytowała, może w mandze inaczej jest. Ale tak, to ładne. Zawsze chyba magi nie ma żadnej jakiejś brzydkiej obwoluty. Wszystkie ma dość ładne. Dobra. O, ładniusie. Ładnie będą się na półeczce. O, czy ja znajdę miejsce? Coś się będzie trzeba zorganizować. Co dziubdziuś? Moja dupeczka niedobra. Co to? Miecz zabójcy demonów. Ki... A, Kimetsu no Yaiba. Nigdy nie potrafiłam tego. Uuu. Kreskę słyszałam, że na początku ma dość taką średnią, ale zobaczymy. No ale ładne. Mm. Tu coś. Jest to. O, też taka ładna, ładna, prosta. Tutaj też ma coś zielonego jest. Ładnie, ładnie. Mm. No chyba każdy zna anime. Dość popularne było. Ale też mam do wniosku, że będę zbierać, bo jak wyjdzie sezon, prawdopodobnie może drugi. Choć na razie kinówka wychodzi jakoś teraz? Na tą chwilę?
Ale ręki nie dam, czy już wyszła? Więc zobaczymy. Dadzą albo informację, albo coś innego. Uhuhu. No, no, no. Spoilery? Nie, nie, nie. I to, na co czekałam. Ogólnie przesyłka dość długo szła. Plus też jakieś tomika im brakowało. Oj, bo, boję się to otworzyć. Słodziaczek z serduszkiem na wierzchu. Coś bez spoilerów takich mocnych. O, chyba ma dość. No to chyba wszystko będzie. Dobra. To dwudziesty czwarty. Dwa tomy. Miecza zabój... Miecz zabójczy... Bleh. Miecz zabójcy demonów. Magii. I ma wszystko. Mam nadzieję, że w miarę się podoba coś innego, ale... Atencjuszu, co ty tu robisz? No wejdź w kamerkę, wejdź. To znaczy w kamerkę. Um, no na razie. Jak ktoś się w ogóle odezwie pod tym filmikiem, to pomyślę nad czymś innym.